Kiedy czołgi Abrams dotarły do Ukrainy, natychmiast stały się celem numer jeden. Rosyjskie siły oferowały miliony rubli nagrody za ich zniszczenie. Ale czy ukraińskie załogi czołgów mogą w pełni zaufać sojusznikowi, na którym najbardziej polegają w walce?
We have no aviation and we have only.
Nie mamy lotnictwa ani artylerii, mamy tylko czołg.
Rosyjskie polowanie na zachodnie czołgi stwarza ogromne problemy dla ukraińskich jednostek pancernych. Do tego chroniczny brak amunicji artyleryjskiej zmusza ukraińskie brygady do walki bliżej pozycji wroga, co dramatycznie zwiększa i tak już wysokie ryzyko dla załóg czołgów. Jak wygląda tak niebezpieczna walka? Posłuchajmy ukraińskiego czołgisty z Abramsa.
Повернулися. За один день бувало по десять за один
Ostatnio byliśmy wielokrotnie trafiani. Kilka tygodni temu, na przykład podczas jednego wyjścia bojowego, mieliśmy dziesięć do piętnastu trafień w ciągu jednego dnia. Uczucie jest takie jak, nie wiem, jakby ktoś założył ci na głowę wiadro i zaczął uderzać w nie kijem.
сприяння таке, наче я не знаю, хтось просто бив чимось, але
Ale to wiadro jest dużo większe, a hałas o wiele głośniejszy.
Ten żołnierz miał szczęście, w przeciwieństwie do załóg czterdziestej siódmej Brygady Zmechanizowanej, która jako pierwsza walczyła na Abramsach dostarczonych przez U S A. Co się stało z pierwszymi ukraińskimi Abramsami? Na początku roku czterdziesta siódma Brygada Zmechanizowana stała się jedyną jednostką w ukraińskiej armii wyposażoną w nowe amerykańskie czołgi. Zanim Abramsy dotarły, brygada korzystała z kilku Leopardów dwa A sześć, które przetrwały intensywne walki, lecz było ich po prostu za mało. Nowo dostarczone amerykańskie maszyny natychmiast wysłano na front, na północ od Awdijiwki, regionu, który pod koniec jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stał się głównym celem rosyjskiej ofensywy. Czołgi M jeden zostały rzucone w sam środek bitwy.